Dzisiaj są z nami znowu Beata i Krzysztof, którzy właśnie wrócili z Mrągowa. Pobyt zafundował im hotel Mrągowia. Popatrzmy przez chwilę na kilka fotek z ich pobytu, a potem posłuchajmy, co mieli do powiedzenia o swojej randce bezpośrednio po powrocie.
Słońce nad stadniną w końską grzywę chowa twarz. Wstęgą nad łąkami jeszcze się unosi mgła. Stoją napięte jak strzała, gdy drży, nim cięciwy świst znów do lotu ją poderwie. Konie, dumne konie, zasłuchane w szumy traw, lekkie i swobodne, jak na czystym niebie ptak. Kiedy tak patrzę, do biegu się rwą. Chciałbym uciec stąd, chciałbym gnać za swą tęsknotą.
Uważam, że mężczyzna powinien zarabiać pieniądze, zajmować się domem, siedzieć w kuchni. Nie wiem co z dziećmi, dlatego że do tego jeszcze nie doszliśmy. W każdym bądź razie, pomijając już dzieci, wychowanie ewentualne jeszcze, które miałoby spaść na mnie, to i tak miałbym tyle obowiązków, że nie miałbym czasu, aby ją podziwiać. A szkoda, bo rzeczywiście jest za co.
Okazał się taki bardzo troskliwym i opiekuńczym, zwłaszcza gdy zachorowałam, bo pod koniec mojego wyjazdu, no niestety.
Przychodzi kelner, przynosi mi jakiś sok. Beata się pyta, ile to jest? Kelner mówi, 100 gram. A czy ja mogłem prosić 150? Kelner mówi, nie, my tylko 100 albo 200. To w takim razie ja proszę 200. Kelner wraca, kłania się niziutko, podaje szklaneczkę, bardzo proszę. Ona przejęła w locie tą szklankę, buch, 200 nie ma. No i w ten sposób już następnego dnia w całym hotelu Mrągowia, w wszystkich pubach, w restauracjach, barach sok z czarnej porzeczki został wykończony.
Bardzo się przejął swoim strojem i na każdy posiłek, i na każdą jakąkolwiek okazję musiał zmienić go. I pod koniec spytałam się go, czy po prostu zdążył wykorzystać każdy swój strój. W tym momencie on powiedział, że no niestety swoich wszystkich kompozycji nie zdążył wykorzystać.
Konie, które dostaliśmy do jazdy wierzchem, różniły się znacznie wzrostem. Ja miałem dużą, taką naprawdę dużą klacz, że miałem aż kłopoty ze wspięciem się na nią. Natomiast Beatka miała takiego małego konia rasy polskiej.
A jeżeli chodzi o jazdę konną, to uważam, że jest beznadziejny w tym, ale może się poprawi.
Nie wiem, jeżeli będzie miał taką możliwość, mam nadzieję.
Jeździliśmy na tych koniach po takim wybiegu, kółeczko. W każdym razie Beata była zawsze szybsza, gdyż robiła kółka o dużo mniejszym promieniu, więc zawsze mnie wyprzedzała i mnie mijała. Może była mniejsza na tym małym koniku i w środku zawsze była jednak przede mną. Także ja cały czas widziałem jej plecy. Tak z tyłu to wyglądało całkiem nieźle. Nawet dobrze jej szło.
Uważam, że okazał się całkiem miłym kolegą. Myślę, że nie wiem, będziemy kontynuować naszą znajomość.
No i co jest? Obiecaliście przywieźć z Mrągowa węgorza. I gdzie ten węgorz?
Wyśliznął się nam gdzieś.
Ale wyglądaliście jak Kmicic i Oleńka na tych futrach.
No, z tym, że Kmicic długo się starał o rękę Oleńki, a poza tym nie palił fajki.
Dobrze.
Krzysiek, radzę ci po prostu tę fajkę sprezentuj jakiemuś koledze, o którego <laughs> jesteś zazdrosny, jeżeli chcesz wskórać coś u Beaty. A gdzie będziecie się spotykać? Beata mieszka w Krakowie, ty w Warszawie. Jak to będzie z wami?
Gdzieś tak w połowie drogi. Będzie sprawiedliwie.
Gdzieś w Kielcach mniej więcej.
Powiedz.
To ja wam dziękuję bardzo. Skoczę na chwilę teraz do centrali rybnej, może uda mi się złapać jakiegoś węgorza. Do zobaczenia. Zobaczymy się za chwilę.